Polska lat 80. paczniała apteką. Tą domową apteką, która stała na najwyższej półce szafy, z dala od dziecięcych rąk. Zapach waleriany, kamfory i czegoś słodkiego, co przypominało syrop malinowy, to był zapach bezpieczeństwa. Zapach, który mówił bez słów, mama sobie poradzi. Tylko prawdziwi Polacy, których dzieciństwo minęło w tamtych czasach, zrozumieją tę nostalgię. Zaraz wyruszymy w podróż po 10 zapomnianych lekarstwach, które leczyły dosłownie wszystko i naprawdę działały. Napiszcie w komentarzach, które z tych specyfików pamiętacie. Zaczynamy! I pierwszym bohaterem jest legendarny Etopiryn. Ta mała, biała tabletka w niebieskim opakowaniu była królem polskich apteczek. Smak? Gorzki, piekący, zostający na języku długo po połknięciu. Ten chemiczny zapach przy otwieraniu blistra i charakterystyczne pstryknięcie, gdy tabletka wypadała na dłoń. Etopiryn nie był zwykłym lekiem. To była uniwersalna odpowiedź na wszystko. Boli głowa? Etopiryn. Gorączka? Etopiryn. Ból zęba w niedzielę? Etopiryn plus wódka do płukania. Połowa Polski żyła na etopirynie. Ale etopiryn miał starszego brata. Piramidon. Tego już nie znajdziesz w aptece, ale zapytaj kogokolwiek, kto pamięta tamte lata. Każdy powie to samo. Piramidon to było coś. Jeszcze bardziej gorzki, metaliczny smak. Ale gorączka spadała jak kamień w wodę. Mama kruszyła tabletkę łyżeczką, mieszała z cukrem, żeby dziecku łatwiej było przełknąć. Rytuał powtarzany w milionach polskich domów. A teraz coś, co wywoła dreszcz u każdego, kto to pamięta. Tran. Samo słowo wystarczało, żeby dziecko zaczęło płakać. Zapach tranu nie da się z niczym pomylić. Rybny, oleisty, wdzierający się w nozdrza. Smak? Tłusty, mdły, z posmakiem starych ryb. Konsystencja oleju spływającego po gardle, zostawiająca ślad, którego nie zmywało nic. A jednak każda mama i babcia wierzyła w tran jak w nic innego. Na słabe kości. Tran. Na bladą cerę? Tran. Na jesienną handrę? Oczywiście tran. Logika tamtych czasów była prosta i bezlitosna. Rytuał wyglądał wszędzie podobnie. Mama z łyżką, dziecko ucieka po mieszkaniu. Negocjacje. Obietnice. Groźby. Łyżka trafia do ust, grymas obrzydzenia, potem szybko chleb z dżemem jako nagroda za przetrwanie. I wiecie co? To działało. Generacje Polaków wyrosły na tranie i poradziły sobie z surowymi zimami.
Ale co jeśli powiem wam, że był specyfik, którego zapach czuć było nie tylko w mieszkaniu, ale na całej klatce schodowej? Mowa oczywiście o maściach i wcierkach. Ich zapachy były tak intensywne, że zostają z nami do dzisiaj. I zaczniemy od duetu, który stanowił fundament każdej domowej kuracji. Allantoina i spirytus kamforowy. Biała, gęsta maść kontra przeźroczysta, ostra ciecz. Dwa światy, jeden cel, uzdrowienie. Allantoina pachniała delikatnie, ziołowo. Konsystencja kremowa, rozprowadzająca się jak masło po ciepłym chlebie. Oparzenie od garnka. Allantoina. Otarcie od butów. Allantoina. Spękane dłonie? Znowu allantoina. Mama brała odrobinę na palec, rozgrzewała między dłońmi i wcierała ruchami kolistymi. Zapach czysty, apteczny, uspokajający. Spirytus kamforowy był jej przeciwieństwem. Ostry, przenikliwy, z nutą mentolu i alkoholu. Wdzierał się w nozdrza i natychmiast oczyszczał zatoki. Ten zapach oznaczał jedno: ktoś jest poważnie chory. Wcierki przy przeziębieniu rozgrzewały plecy lepiej niż współczesne maści. Ból mięśni po pracy? Spirytus masowany energicznie przynosił ulgę w minuty. Gorączka? Okłady na łydki i czoło. Dźwięk otwieranej butelki, pyk korka i szum płynu na watę. Moment, gdy zimny spirytus dotyka rozgrzanej skóry. Dreszcz przez całe ciało. I pewność, że leczenie trwa. Babcie miały sekrety. Mieszały spirytus z tłuszczem gęsim, tworząc maści o zapachu tak mocnym, że czuć je było na korytarzu. Receptury bez nazw, przekazywane jak przepisy na bigos. Ale jeśli spirytus był królem wcierek, to maść Wiszniewskiego była cesarzową wszystkiego, co ropne i zainfekowane. I tutaj musimy się zatrzymać. Bo ten zapach zasługuje na osobny rozdział w historii polskiej medycyny. Dziegieć, kseroform, olej rycynowy. Aromat tak charakterystyczny, że rozpoznałbyś go z zamkniętymi oczami z drugiego końca mieszkania. Ciężki, smolisty, słodkawo-ostry. Wdzierający się w ubrania, pościel, ręczniki. Zostający na dni. Kolor ciemnego bursztynu. Konsystencja gęsta, lepka, ciągnąca się jak miód. Nakładanie na ranę wymagało precyzji. Sterylna gaza, warstwa maści, kolejna gaza, bandaż. Opatrunek na całą dobę. A maść robiła swoje. Wyciągała ropę z czyraków. Goiła rany, które nie chciały się goić. Polacy mówili o niej z szacunkiem. Bo nigdy nie zawodziła.
Na końcu tego świata maści i zasypek stał pudry boracis. Biały proszek o delikatnym zapachu, jedwabisty w dotyku. Osiadał na skórze jak najdrobniejszy śnieg. Chłodził, osuszał, chronił. Mamy nie wyobrażały sobie pielęgnacji niemowlaka bez niego. Ale to, co babcie potrafiły zrobić z maściami w połączeniu z czymś płynnym, to była prawdziwa domowa alchemia. I tu przechodzimy do świata kropli i syropów.
Krople walerianowe. Samo połączenie tych słów przywołuje zapach tak charakterystyczny, że niektórzy czują go właśnie teraz. Ziemisty, korzenny, z nutą słodkości i ostrości jednocześnie. Jedni mówili, że pachnie jak stare skarpety, inni jak tajemniczy eliksir. Prawda leżała pośrodku. Smak był gorzki, intensywny, z alkoholowym posmakiem palącym gardło. Rozpuszczało się je w wodzie lub na kostce cukru i właśnie ta kostka to był cały rytuał. Babcia z brązową buteleczką, kroplomierz, 15 kropel na cukier. Powaga farmaceuty przygotowującego ważny lek. Na co? Na wszystko związane z nerwami. Stres przed egzaminem? Krople. Kłótnia z sąsiadką? Krople. Bezsenność? Krople. Dziecko doprowadza do szału? Krople dla mamy. Dźwięk kapania z pipetki, pyk, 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 był zapowiedzią ulgi. Za 15 minut świat wyglądał lepiej. Za godzinę człowiek spokojnie zasypiał. Kstati, jeśli ta historia was wciąga, nie zapomnijcie zasubskrybować i kliknąć dzwoneczka. A teraz wracamy do naszych wspomnień, bo 70% młodych ludzi nigdy nie słyszało o syropie z babki lancetowatej. A to był absolutny hit każdej zimy. Smak słodki, gęsty, z nutą ziołową i odrobiną goryczki. Konsystencja jak miód. Kolor ciemnozłoty, błyszczący w świetle. Zapach ziołowy, słodkawy, z nutą alkoholu jako konserwantu. Dzieci dzieliły się na dwa obozy. Jedne kochały syrop i udawały kaszel dla dodatkowej łyżeczki. Drugie uciekały jak przed tranem. Ale syrop działał. Kaszel męczący przez noc po kilku dniach ustępował. Łyżka stołowa dla dorosłych, łyżeczka dla dzieci. 3 razy dziennie. Niektóre mamy podgrzewały z mlekiem, tworząc napój jak płynne ciastko. A wiecie, że ludzie udawali ból gardła, żeby dostać czerwone tabletki neoanginu? Neo angin był must have w każdej torebce, plecaku, kieszeni. Smak słodki z mocnym mentolem i eukaliptusem. Chłód rozprzestrzeniający się po jamie ustnej, przynoszący ulgę migdałkom. Zapach otwieranego opakowania kojarzył się z jesienią i sezonem grypowym. Egzamin ustny przy bolącym gardle? Neo angin ratował. Ważna prezentacja. Neo angin na ratunek. Randka, a głos się załamuje? Przynajmniej można było mówić. Tabletkę należało ssać, nie gryźć. To było kluczowe. Dzieci łamiące zasadę były natychmiast korygowane przez czujne mamy. Ale został jeszcze jeden lek. Czarny, bez smaku, bez zapachu. I ratował życie częściej niż wszystkie poprzednie razem wzięte. Węgiel aktywny.
Carbo medicinalis. Te czarne tabletki wyglądały jak coś z innego świata. Absolutnie czarne, matowe, bez żadnego zapachu. Smak? Właściwie żaden. Lekko ziemisty, kredowy. Tabletka kruszyła się w ustach, zostawiając czarny osad na języku i zębach. Estetyka zerowa. Ale o estetykę nie chodziło. Węgiel był uniwersalnym ratunkiem na problemy żołądkowe. Zatrucie pokarmowe? Węgiel. Biegunka? Węgiel. Wzdęcia? Węgiel. Niestrawność po zbyt obfitym obiedzie? Oczywiście węgiel. Kilka tabletek, dużo wody, szybkie efekty. Ten prosty, tani specyfik absorbował wszystko złe i wynosił z organizmu. Demokratyczny, dostępny, skuteczny. A wiecie, że w latach 80. węgiel aktywny produkowano w takich ilościach, że brakowało go tylko podczas największych kryzysów żywnościowych, bo właśnie wtedy był najbardziej potrzebny. I na koniec rutinoscorbin, pomarańczowe tabletki, które królowały w każdej jesiennej apteczce. Witamina C plus rutyna. Smak kwaśny, przyjemny, prawie jak cukierek. Dzieci prosiły o więcej, a mamy musiały pilnować dawkowania. Rutinoscorbin był profilaktyką. Wzmacniał przed zimą, pomagał przy pierwszych objawach przeziębienia, wspierał naczynka krwionośne. Codziennie rano jedna tabletka, cały sezon grypowy. Co ciekawe, rutinoscorbin przetrwał do dziś. Można go kupić w każdej aptece, ale starsi powiedzą, że tamten w papierowym opakowaniu działał jakoś lepiej. Może to nostalgia, a może w tamtych tabletkach było coś więcej. I tu dochodzimy do pytania, które wisi w powietrzu przez całą tę opowieść. Dlaczego te leki działały? Dlaczego wspominamy je z takim sentymentem? Odpowiedź jest prostsza, niż myślicie. Te leki działały, bo miały w sobie składnik, którego nie znajdziecie w żadnym współczesnym specyfiku z supermarketu. Ten składnik to czas. Czas babci, która siedziała przy łóżku. Czas mamy, która kruszyła tabletkę z cierpliwością. Czas taty, który biegł do apteki po spirytus kamforowy. Etopiryna działała, bo podawała ją mama z troską w oczach. Tran działał, bo po nim było przytulenie i chleb z dżemem. Maść Wiszniewskiego działała, bo babcia sprawdzała opatrunek co kilka godzin. Współczesne leki są skuteczniejsze, bezpieczniejsze, lepiej przebadane, ale są zimne. Połykamy je w biegu, między spotkaniami, patrząc w telefon. Tamte leki były częścią rytuału, częścią relacji, częścią miłości, która nie potrzebowała słów. Dlatego je pamiętamy. Nie dlatego, że były lepsze, ale dlatego, że były nasze. I tych, którzy je podawali. Napiszcie, jakie jeszcze leki z tamtych czasów pamiętacie. Które zapachy zostały w waszej pamięci? Które rytuały powtarzacie dzisiaj ze swoimi dziećmi? Do zobaczenia w kolejnej podróży w czasie.